Hi vlog! Dzisiaj piękna pogoda za oknem, słoneczko świeci. Ja właśnie sobie zrobiłam śniadanko, jest godzina ósma trzydzieści osiem. Dzisiaj tak wyjątkowo trochę, Leon też się z nami wita, wącha co nam mam na śniadanko. Eee, co chciałam powiedzieć? Że wyjątkowo wcześniej dzisiaj wstałam, ale to przez trochę Romka, bo on mnie obudził, bo musiał gdzieś jechać. Eee, no ale nic. Zobaczcie, jakie mam piękne śniadanko. Jajecznica ze szczypiorkiem, rzodkieweczką, kawuśka, także idę wcinać, a potem pójdziemy sobie na fajny taki długi spacerek do lasu. Więc zapraszam na dzień ze mną. Mój znienawidzony moment, czyli co ubrać. W sumie nie wiem, czy ta bluza wystarczy, czy lepiej nie wziąć w sumie kurtki. Bo teraz widzę, że pani idzie w kurtce <laughs> i w czapce. Jest trzynaście stopni, ale ma być dzisiaj ciepło. Ma być nawet chyba z dwadzieścia stopni z tego, co sprawdzałam. Tak, dwadzieścia. Dobra, jestem gotowa. Czuję się, jakbym szła do szkoły, bo wzięłam taki mały plecak, żeby wziąć wodę i jakąś taką mały pojemnik, taką miskę dla Leona. Wzięłam sobie też książkę, bo planuję taki dłuższy spacer. Chcę też sobie gdzieś usiąść, właśnie tak pochillować w lesie, jak będzie fajnie w słoneczku. Więc idziemy i biorę jednak bluzę, bo zaryzykuję, ok? No i w sumie tyle. Idziemy na spacer. Jesteśmy w lesie, przeszliśmy już jakieś dwa trzydzieści kilometra. Tam biegnie Leon z tyłu, bo jest pusto, więc na szczęście mogłam go sobie trochę spuścić ze smyczy. <clears throat> No i w sumie poszłam jakąś taką, jakąś taką inną dziwną ścieżką. Pierwszy raz tu jestem, więc eksploruję jakieś nowe, nowe ścieżki. Mam nadzieję, że wyjdę tam, gdzie chcę, bo ja często mam taki problem, że lubię się gubić niestety w lesie. Ale no miejmy nadzieję, że, że nie. I no niedługo jak znajdę jakieś takie fajne miejsce z ławeczką, to sobie usiądę i zrobimy sobie mały przystanek. No, ale jest naprawdę bardzo przyjemnie, bardzo ciepło. Nawet już widzicie, rozpięłam bluzę, bo się zrobiło gorąco, jak się maszeruje. Więc naprawdę fajnie, tak cichutko, nie ma praktycznie w ogóle ludzi. Można sobie tak spacerować, odpocząć i tak się uspokoić, odreagować klientów. Się śmiałam właśnie z Romkiem, że odreagowuję klientów, którzy byli wczoraj nie w porządku. Miałam takie dwie starsze panie. To są takie, no niestety stałe klientki, które bardzo często przychodzą. Mm, za każdym razem narzekają, ale i tak wracają i wiecie, po prostu no. Ale cóż, nie ma się co, nie ma się co przejmować takimi ludźmi. Odpychamy złą energię i idę sobie dalej. W ogóle to naprawdę jest przepięknie. Dobra, może damy jednak Leonowi teraz trochę jeść, bo to jest, już niestety nie jest młody pies. Nie wiem, czy Leon nie ubrudził kamery, nie uślinił jej.
Aha, poleciał. Nie lubię tych. Te butelki z Ikei są naprawdę jakieś dziwne, bo tak kapie w nich woda. Chcesz Leon wody? Czekajcie, ja mu zaraz muszę podsunąć, bo on leży i... Ale fajnie, ale tęskniłam z takimi dniami. Też jesteś zadowolony, nie? Masz tutaj, napij się. Oj, telefon mi wypadł z kieszeni. Git? Na razie git, co? Czy jeszcze będziesz? Nie, bo taki brudny jest. O, ale zadowolony piesek. Jeszcze właśnie czekamy, ma przyjść niedługo obroża na kleszcze, bo to już niestety się zaczął sezon. Ale na razie póki co jeszcze jej nie ma, to cały czas obserwuję Leona. Jak coś po nim chodzi, to szybko to udaje mi się na szczęście zlokalizować. Jeszcze ani jednego kleszcza w tym sezonie odpukać nie miał. Więc... Dobra, zabieram was i lecimy dalej w traskę. Dobra, właśnie wróciłam do domu, zrobiłam sobie kawusię mrożoną i musiałam się już przebrać w podkoszulek, bo tak po prostu gorąco przez ten spacer. Zrobiliśmy pięć i pół kilometra, więc naprawdę całkiem fajnie. I trochę żałowałam, że nie wzięłam żadnego kocyka czy czegoś takiego. Zobaczcie, Leon już wygląda następująco. <laughs> Śpioszek. Przed chwilą mieliśmy w ogóle jeszcze akcję z Romkiem, wyciągaliśmy mu kleszcza, bo zauważyłam, ale na szczęście jeszcze Romek był w domu, więc udało nam się wspólnymi siłami jakoś to ogarnąć. Eee, także wy też uważajcie na swoje pieski, jak chodzicie, bo kleszcze niestety są wszędzie. A w ogóle najlepsze jest to, że ja chyba nie widziałam, ale chyba słyszałam węża w lesie, bo jak wam mówiłam, zapuściłam się w jakieś takie dziwne ścieżki, nigdy tam w życiu nie byłam. Eee, I tam w lesie jest taki stawek i wiecie, tam jest dużo jakichś żab i w ogóle tam jest tak trochę wilgotno, są działki, więc kiedyś Romek właśnie chyba z dwa lata temu widział węża Takiego, y, tą żmiję zygzak, o, tą żmiję zygzakowatą chyba. Ostatnio byliśmy, to widzieliśmy, znaczy Romek widział, ja tylko, tylko trochę widziałam, jak coś tam się ruszało, y, wąż, ale uciekł do tego stawu. A dzisiaj szłam z Leonem, słuchajcie. I byłam tak trochę właśnie w głębi, ale w takich ścieżkach, takich bardziej dzikich. I dosłownie nie widziałam go, bo już byłam zbyt zestresowana, żeby podejść. Ale mm, ogólnie w lesie jest dużo ptaków, które gdzieś tam skaczą po liściach i one robią często takie złudne wrażenie. Ale to nie był ptak na sto procent, bo to tak strasznie hałasowało, tak właśnie trochę jakby syczało i tak po prostu było widać, wiecie, że w kilku miejscach różnych się mm, coś rusza w tych liściach, więc podejrzewam, że on by się gdzieś schował w te liście i może jakoś tak odstraszał. No masakra, na szczęście zawołałam Leona i uciekliśmy stamtąd tak najszybciej i, i nic złego się nie wydarzyło, ale no miałam potem stres, nie powiem wam, że nie. E, więc tak, Romek teraz pojechał do pracy, ale dzisiaj pracuje do siedemnastej, więc mamy taki plan, żeby pojechać jeszcze dzisiaj na takie szybkie zakupy. Muszę odebrać spodnie, bo udało mi się zamówić. E, muszę iść do Rossmanna, kupić krem, jakieś takie rzeczy, jakieś golarki, takie na, takie na wyjazd, wiecie, żeby mieć. Jeszcze coś tam zobaczę, co tam ewentualnie potrzebuję dokupić. Um, I chcemy jeszcze iść do jakiegoś sklepu typu Action albo coś takiego, żeby kupić sobie jakieś takie, jakąś piłkę może na plażę albo jakieś frisbee czy coś. E, więc tak, a ja właśnie sprawdzam, jak się przesyła film. I w ogóle dobra wiadomość, bo udało mi się odzyskać film, bo słuchajcie, ostatnio wstawiłam film po chorobie, jak jechałam z wami na wspólny shopping i ten film po prostu coś tam poszło nie tak i ten film się wstawił nie cały, tylko osiem minut z szesnastu. I ja już myślałam, że wszystko przepadło, że nie ma tego filmu, nie mam już nagrań. Okazało się, że znalazłam w koszu w telefonie ten film, więc jest duża szansa, że uda mi się go wrzucić, więc cieszę się, bo naprawdę fajny jest to film, taki luźny. Właśnie jestem w trakcie robienia sobie obiadu i zobaczcie, jaką ładną sałatkę zrobiłam z tym miksem sałat, pomidorkiem, rzodkiewką, e, granatem i szczypiorkiem i sól, pieprz. I tu w ogóle zrobiłam sobie halloumi, bo ostatnio spróbowałam z Auchan i słuchajcie, to z Lidla jest przepyszne. Mam jeszcze na ziemniaczki i na kurczaczko. Dobra, kochani, cieszę się w ogóle na maksa, bo jedna sprawa, która mnie troszeczkę stresowała ostatnim czasem, yy, dało się ją, że tak powiem, prawie że rozwiązać. Ogarniam się, muszę umyć włosy, bo miałam to zrobić wczoraj, a wczoraj tego nie zrobiłam, bo już mi się nie chciało. I w ogóle wczoraj yy, posmarowałam się balsamem brązującym z Dove i zapomniałam y, umyć rąk i mam takie pomarańczowe ręce i tak między palcami mam takie, nie wiem, czy to będzie widać, takie pomarańczowe, więc trochę śmiesznie to wygląda z bliska, ale no trudno.
I chyba w ogóle nie będę się jakoś mega mocno malować, tylko tam trochę zakryję sobie jakieś takie przebarwienia. W ogóle odpukać moja cera wygląda spoko, mimo że właśnie są te przebarwienia, które no nie znikają szybko, to nie mam jakichś nowych takich wyprysków. Już jestem w szoku. A wiecie dlaczego? Bo jutro idę do lekarza. A jutro idę właśnie do yy, lekarza z... Miałam plan, żeby iść bez makijażu, żeby właśnie udowodnić mojej pani ginekolog, że jakby te tabletki, które biorę, wcale nie wpływają korzystnie na moją gospodarkę hormonalną i na, na moją twarz. I ja po prostu... Jak zawsze tak jest. Zawsze tak jest. A tydzień temu był dramat. Przecież nawet chyba... Nie wiem, jak nawet jak nagrywałam jakiegoś vloga, to miałam całą buzię zasyfioną czerwoną. Używam teraz tak, peeling, bo nie myłam długo włosów. Muszę się niestety do tego przyznać, ale ja po prostu, no często jak chodzę do pracy, to najczęściej mam związane włosy i na przykład jak wiem właśnie, że idę do pracy, to mi się nie opłaca po prostu myć włosów. Nie wiem, co to jest za logika dla mnie, ale no tak jest po prostu. Więc potem muszę, jak je myję, to naprawdę muszę je tak... Oj, zdejmę zegarek, żeby tutaj nie ubrudzić. Jak już je myję, to muszę je porządnie umyć, bo tutaj, wiecie, są jakieś e, żele, jakieś lakiery i tak dalej, jak robię jakieś takie ulizane fryzury. Więc właśnie lubię sobie tak nałożyć peeling, bo wtedy czuję, że moja skóra się tak oczyszcza na sto procent. Taki sprzęcik to jest chyba z Hebe, co zamówiłam, jak kupiłam sobie wcierkę do włosów, ale tej wcierki już nie używam, bo jak widać włosy mi już odrosły. Na szczęście też odrosły, no są gęste ogólnie, nie? Może nie aż tak gęste, jak byłam mała i przed farbowaniem, czy mała, no ogólnie przed farbowaniem włosów, bo jednak farbowanie troszeczkę tam... Ale powiem wam szczerze, że teraz mam taką idealną, e, chciałam powiedzieć grubość, gęstość, gęstość włosów. Kiedyś miałam faktycznie jakoś albo ich za dużo, albo one się puszyły po prostu. Nie wiem, może teraz się mniej puszą. No więc robię sobie taki masażyk głowy na pobudzenie tam krążenia, żeby też cebulki miały więcej chęci i motywacji, żeby rosły włoski. Jeszcze zanim to, to sobie trochę wyszczotkuję, bo po takim peelingu i po takim tym to zawsze dużo włosów po prostu słabych, no wypada. No zobaczcie ile na, nie wiem czy to widać na szczotce, to zostaje. No ale taka jest kolej rzeczy, no jak ja, wiecie, nie myłam włosów przez tyle dni i nagle się, zobaczcie, zrobiłam peeling i tyle, tyle słabych włosów odpada. Dobra, mamy to, już nic nie zostaje na szczotce, te co miały odpaść odpadły. Więc teraz zabieram się za Mycie włosów i też będę je myła na dwa razy. Już kiedyś wam chyba pokazywałam, jak myję włosy, ale nie będę tego powtarzać, więc widzimy się za chwilkę. Dobra, jestem, umyłam włosy, ubrałam się, w sensie zmieniłam spodnie, zaraz wam w ogóle pokażę, bo ubrałam spodnie, które kupiłam jakoś trzy lata temu chyba. I nie wiem, po prostu raz jest tak, że czasami czegoś długo, długo nie noszę i potem nagle mam takie w sumie ładne i w sumie teraz jak jest ten taki trochę trend na kolor brązowy i ja też tak bardziej polubiłam i mam więcej brązowych rzeczy, to jakoś te spodnie mają dla mnie teraz więcej sensu, więc ja miałam je założone może raz czy dwa i dzisiaj jakoś tak stwierdziłam, że może je ubiorę, ale nie wiem, teraz, teraz wam pokażę. Oto spodnie, tylko one mają taki kurczę dość tutaj wysoki stan. Ja się troszeczkę od takiego, nie ukrywam, odzwyczaiłam. Natomiast do tej bluzki w ogóle fajnie mi się też tutaj opaliło trochę ciało od tego balsamu, tak fajnie właśnie delikatnie. No uważam, że nawet spoko to wygląda. Hi vlog, wróciliśmy do domu. Nie brałam ze sobą kamery, ale byliśmy na szybkich zakupach, byliśmy odebrać auto, jeszcze byliśmy w Macu przetestować dzisiaj lody pistacjowe, McFlurry pistacjowe, bo dzisiaj w ogóle była jakaś premiera. No nie wiem, na czym skończyłam, bo mi Romuś przerwał. Yy, aha, lody pistacjowe, McFlurry było bardzo dobre, polecamy. I próbowałam też, w sensie próbowaliśmy w sumie yy, nowego McRoyala z barbecue, też był całkiem dobry. I byliśmy jeszcze przed chwilą na spacerze z Leonem, więc mój pierścień dzisiaj, nie wiem, czy to będzie widać, ale mam pięćset czterdzieści sześć spalonych kalorii i ponad i sto dwie godziny treningu.
Też nie mam.
Czyli byłam sto dwie godziny treningu, powiedziałam. sto dwie minuty. Będę dzisiaj dość aktywny dzień, ale no trochę stracony tym McDonaldem, ale no to nie jest, trzeba tak balans zachować w życiu. Kupiłam sobie taką bransoletkę w chyba Bershce, mega mi się spodobała. Szukałam ostatnio takiej fajnej i właśnie fajnie, że jest podwójna, ale jakby jest połączona w jedno, więc to tak nie hałasuje nic, bo się o siebie nie ociera. Można nosić ją tak, można nosić ją wyżej. No w każdym razie mega fajna, za trzydzieści pięć złotych, więc też uważam, że całkiem spoko cena. Kupiliśmy dużo jakichś takich pierdół na wyjazd, jakieś frisbee, jakieś takie do piłki, piłkę też. Leonowi taką słodką zabawkę, w sensie Romuś kupił, akurat on płacił za to, więc muszę powiedzieć, że on kupił. Ale zobaczcie, ma takie szeleszczące skrzydełka, tu gdzieś piszczy. O, no jest przesłodka, jak zobaczyłam tego flaminga, to mm, musiałam go wziąć dla Leonka. Ale było dużo jakichś takich śmiesznych, fajnych zabawek. Miałam spodnie, więc zaraz zobaczymy. Więc to są spodnie, które ja mierzyłam razem z wami na vlogu. Nie wiem, czy ten vlog się w końcu pojawił, czy nie, ale są chyba faktycznie krótsze.
No chyba będą dobre, chyba będą dobre. Fajno, ale przymierzymy później. W Actionie jeszcze wzięłam taką deskę do krojenia, zwykłą plastikową, bo właśnie chciałam taką większą, bo ta drewniana, którą mamy, jej nie, no nie można myć w zmywarce i nie wiem, jak to się dzieje, ale po prostu bardziej higieniczna wydaje mi się taka, bo ta drewniana, mam wrażenie, że też przesiąka tymi zapachami. Nie wiem, czy, czy się mylę, czy nie. A to co to, Romek, wziąłeś? Co to jest?
Mikrofibra.
Jakieś mikrofibry. I byliśmy jeszcze w Rossmannie. Tam w ogóle zapłaciłam sto czterdzieści złotych, nie wiem za co. Ale wzięłam krem do twarzy i wzięłam taki, bo akurat był na promocji. Kiedyś go miałam, pamiętam, więc on akurat pewnie mi pomoże. Mam cerę trądzikową, także... Żel pod prysznic dla Romka. Dezodorant dla Romka. Wzięłam sobie golarki na wyjazd. Żel pod prysznic dla siebie, jakiś taki brzoskwiniowy tym razem. Te z Isany mi się już trochę znudziły. I płyn micelarny taki w większej wersji z Garniera i taki malutki na podróż. I co? I korektor. I za to wszystko wydałam sto czterdzieści złotych. Dziwna sprawa. To tyle na dziś. Ja już będę się z wami żegnać. Mam nadzieję, że vlog wam się podobał. Pamiętajcie, żeby zostawić łapkę w górę, subskrypcję, komentarz i widzimy się już w kolejnym vlogu, pewnie nawet jutro. Pa, pa!